Zapraszam do opisu, tam znajdziecie ciekawe kanały, które być może też Was zaciekawią. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, dlaczego Wasz motorower bądź motocykl może nie odpalać bez użycia klamki sprzęgła. Jak wiecie, w motorowerach, w motocyklach z manualną skrzynią biegów mamy czujniki przed odcięciem zapłonu bądź odcięciem napięcia w rozruszniku. I gdy my sobie przełączymy tutaj na zapłon, wtedy jest podawana iskra. Gdy wyłączymy, jest iskra gubiona. Ale gdy załączymy jedynkę, pierwszy bieg, nie mamy teraz kontrolki neutralu, klikamy tu, nic się nie dzieje, nie chce nam się włączyć. Dajemy neutral z powrotem. Teraz jest. Żeby na biegu odpalić, musimy wcisnąć klamkę sprzęgła. Po to jest właśnie ten czujnik, że gdy nam się zatnie skrzynia, coś się stanie skrzynią, dźwignia się popsuje czy coś takiego, wciskamy sprzęgło, zobaczcie, dam jedynkę. Po to właśnie jest ten czujnik. Gdy my sobie z powrotem damy na neutral, mamy neutral, nie używamy dźwigni i nam rozrusznik kręci. Gdy wyłączymy zapłon, też nam kręci, ponieważ zapłon, tutaj mamy wyłącznik zapłonu, czyli iskry, a gdy nie będziemy mieć w ogóle tej kontrolki do masy, to w ogóle nie odpalimy motoru, dopiero gdy wciśniemy sprzęgło, bo to czyta, jakby miał wbity po prostu bieg. Także w dzisiejszym filmiku to by było na tyle, jak wyeliminować taką usterkę. Także warto to sprawdzić, warto też sprawdzić, jeśli macie czujnik stopki bocznej, gdy jest motocykl na stopce, to również rozrusznik Wam nie zakręci. Także przełącznik kill switch sprawdzamy, gdy nam motor nie odpala, ale kręci. Gdy nam w ogóle nie kręci, sprawdzamy klamkę sprzęgła, czy jest sprawny ten czujnik, sprawdzamy, czy jest kontrolka neutralu, sprawdzamy, czy jest na luzie i czy nie jest na bocznej stopce. Także na razie.